Dobre wieści, pomimo wszystko dobre wieści. I dlatego właśnie, że tak jak jest, są dobre wieści. Na dobre wieści jest zawsze czas. Czas, który nie istnieje, trzeba stworzyć, więc tworzymy sobie czas na dobre wieści. Dobre wieści są takie, że świat zmienia się błyskawicznie z dnia na dzień, z godziny na godzinę, bo świat zmienia się dlatego, ponieważ my zmieniamy się wewnątrz, w nas. My jako duchy, jako użytkownicy tych ciał zmieniamy się. Zmieniamy nastawienie do pojęcia życia, do życia, do samych siebie, do naszych bliźnich, do naszych rodzin. I kto zmienia nastawienie świadomie, ten widzi, że rozwija się, czuje, że rozwija się, wie, że rozwija się. Inni, zostawmy to. Nie wiemy, co oni czują, nie wiemy i nie chcemy wiedzieć nawet. Świadczą o tym na przykład takie zjawiska, jak ktoś przychodzi do szpitala odwiedzić matkę lub babcię lub dziadka, albo nawet własnego syna lub córkę. I ten ktoś w szpitalu mówi: nie zbliżaj się do mojego łóżka, bo jesteś dla mnie zagrożeniem. Tym bardziej, że ja już jestem po przyjęciu tego, co rzekomo ma mi służyć. To mają być dobre wieści? Tak, to są dobre wieści, bo są tacy, którzy mówią: szanuję twój wybór, odwracają się przez lewe lub przez prawe ramię i wychodzą, wiedząc, że nie można się będzie już z tą duszą spotkać do czasu, kiedy nie spotkamy się po drugiej stronie iluzji. To jest dobrze czy niedobrze? To nie jest ani dobrze, ani niedobrze. Tak jak jest, jest dobrze. Kiedyś się spotkamy i staniemy przed obliczem naszego Stwórcy i dobrze będzie, żeby się nie wstydzić w tym momencie przed sobą samym, nawet nie przed Stwórcą. Pomyślcie o tym wy, którzy w tej chwili nazywacie innych epitetami, których nie będę tu cytował.
Dobre wieści są takie, że każdy z was, już to powiedziałem, powtarzam znowu, może nastawić się do wewnątrz, słuchać wewnętrznego głosu, który nigdy nie kłamie, czyli słuchać dobrych wieści w sobie, przekazywać dobre wieści tym, którzy chcą je słyszeć, dzielić się dobrymi wieściami bezinteresownie, nie oczekując w zamian za to podzięki. Choćby podzięki. 2 dni temu wróciłem z Poznania. Byłem tam 2 dni na zaproszenie wydawnictwa Indigo Books. Zebrała się grupa wspaniałych dusz w ciałach ludzkich, żeńskich i męskich. Przeżyliśmy 2 dni, tworząc wspaniałe pole. Takie pole światła zostaje na pewno zauważone przez pozytywne i przez negatywnie nastawione do takich zjawisk istoty. Te jedne wspierają światło i dodają nam pozytywnej energii, widząc, że dążymy do energii, że po to zebraliśmy się, aby promieniować i otrzymać na tej samej długości fali to, co posialiśmy. I istoty, którym się to nie podoba. O co nie dbamy. Dla istot, którym się to nie podoba i dla ludzi, którym się to nie podoba, mamy przekaz. Odwróćcie się od tego upadającego świata i chodźcie z nami. Chodźcie z nami, wejdźcie w światło, zostawcie za sobą to wszystko. Nie chcemy ani z wami się spierać, ani się rozliczać. Po prostu odwróćcie się i odejdźcie od tego. Bo prędzej czy później i my, i wy wyjdziemy z tych ciał ziemskich i każdy sam osądzi swoje uczynki. I wtedy już nie będzie alibi, nie wiedziałem, ja myślałem w dobrej wierze, bałem się, nie myślałem, że. Po drugiej stronie już nie ma myślenia, po drugiej stronie jest uczucie. Wiadomo jak jest i widać, co odbiega od tej kosmicznej, uniwersalnej, jedynej w swoim rodzaju, dlatego uniwersalnej normy.
Życie, wieczne życie jest świętością. Kto naruszył świętość, naruszył ją w sobie. Kto ją naruszył w sobie, ten zasługuje na imię, na nazwę, na pojęcie schorzała istota. Co należy zrobić dla takiej istoty? Pomóc jej. Jak? Nie pomagając tak długo, aż nie poprosi o pomoc. A jak poprosi o pomoc, wtedy będziemy jej pomagać z całego serca. Miłość jest nieubłagana. Miłość jest czymś, co jest naszym życiem. Miłością oddychamy, bierzemy wdech, bierzemy miłość w siebie. Bierzemy wydech, wydychamy z siebie to, czego nie potrzebujemy, a na to miejsce już od wewnątrz wpływa nowa miłość, o ile można ująć pojęcie nowa w tym układzie. To są dobre wieści. Cyrkulacja miłości we wszechświecie. Nieustanna, nie można jej przerwać żadnym sposobem, nawet nie barierą preparatów pewnego rodzaju, nawet nie zastraszając ludzi, naszczuwając ich na innych, wyrzucając z pewnych serwisów dyskusyjnych na tak zwaną banicję, za to, że na przykład ktoś chce ostrzec swoje rodzeństwo kosmiczne, braci i siostry, żeby jednak nie bali się i ze strachu nie przyjmowali pewnych wynalazków nauki ziemskiej. To są dobre wieści, słuchajcie. Nowa moda, nowa mowa, nowe podejście do życia, nowe pojmowanie zjawisk. Wszystko czynię nowe, powiedział Chrystus, i to się teraz dzieje. Niektórym się to nie podoba i chcą, żeby ten świat się nie zmienił. Chcą, żeby ten świat został taki, jaki był. Ale inni nie chcą, żeby tak było i idą w kierunku światła, nie narzucając tego nikomu.
Nie przekonując nawet do tego. Po prostu słuchając dobrych wieści w sobie i dzieląc się dobrymi wieściami z tymi, którzy chcą posłuchać dobrych wieści. Przecież jeden drugiego pyta się, co u ciebie słychać? Byłoby nawet poprawniej, co w tobie słyszysz? No i ten drugi, bliźni, der Nächste po niemiecku, ten obok, odpowiada na to. Słyszę, że jest dobrze, ponieważ, i tłumaczy. To ciekawe, mówi bliźni, ja też sobie słyszę coś takiego. No to jesteśmy na tej samej długości fali, czyli nie udajemy, że idziemy razem w tym samym kierunku. Faktycznie idziemy w tym samym kierunku. Pewne kraje znikają, nazwy po nich zostają, ale mieszkańcy już ich tam nie ma. Takim krajem w tej chwili jest miejsce na pustyni Negev, Izrael. Nazwa została, to nie Iran zniszczył Izrael, nie islamiści wojujący zniszczyli Izrael. Zniszczyła to pewna siła, która ma nadzieję, że stworzy nowego człowieka. Człowieka, który będzie potakiwał, będzie posłuszny, nic nie będzie miał, a będzie szczęśliwy. To mają być dobre wieści? Tak, bo w tym kraju już nie będą żyli tacy ludzie, którzy będą potakiwać. Zbawienie miało wyjść od Żydów zgodnie z Biblią. Żydów już nie ma, Izraela nie ma, została nazwa. Dawniej już go nie było, bo nie można służyć Bogu, praktykując 10 mojżeszowych przykazań i mieć 200 bomb atomowych w zanadrzu. Albo żyjemy boskimi prawami, albo nie. Ale teraz to, co tam się stało na oczach całego świata, już nie ma tego kraju, a właściwie pewnej firmy. Powoli znikła firma Deutschland. To już nie są prawdziwi Niemcy, to nie są Niemcy jako państwo, jako kraj. To jest firma. Watykan się rozsypuje na naszych oczach, o ile już się nie rozsypał od wewnątrz. Ta firma znika. Stany Zjednoczone to jest w gruncie rzeczy firma Washington DC.
Nikt się tam nie zjednoczył, nie ma jedności, zainstalowano człowieka, który nie wie, co czyni. To nie jest już świat, w jakim żyliśmy do tej pory. Czy to są dobre wieści? Tak, jest miejsce na nowe. Absolutnie nowe, inne niż było. Nastawione na Stwórcę, na Chrystusa, na boskość. Każdy taki kraj z Polską włącznie potrzebuje polityków i owszem, nie jestem przeciwko. Polityków o poszerzonym stanie świadomości do wymiarów boskich, kosmicznych, do nieskończoności. Takiego prezydenta potrzebujemy w Polsce i w krajach ościennych, życząc wszystkim wszystkiego najlepszego. I jeżeli zostanie to, co do tej pory jest, życie wymusi zmiany, tak jak do tej pory już jesteśmy zmuszani. W ciągu roku świat się zmienił. Co będzie w następnym roku? Dalsze zmiany, na lepsze. Tak widzę przyszłość, z tym was zostawiam i to były dobre wieści. Do następnego razu.